W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy między innymi Polska w gotowości, co z Polakami na Bliskim Wschodzie, ultimatum Trumpa dla Iranu, potężna eskalacja, Polska wzywa do presji, mocne słowa w stronę Rosji. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Tematem numer jeden jest cały czas potężny atak Izraela na Iran, natomiast dla nas ważne jest bezpieczeństwo Polaków na miejscu, o czym w rozmowie z R M F F M poinformował szef M O N Władysław Kosiniak-Kamysz.
Informacja, które otrzymuję od naszego attaché w Teheranie, wskazuje, że personel ambasady w Teheranie jest bezpieczny. Nie mamy też informacji, żeby ucierpieli jacykolwiek inni obywatele Rzeczpospolitej przebywający w Iranie. Oczywiście bardzo proszę wszystkich o stosowanie się do komunikatów wydawanych przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych na stronie M S Z-ów, na komunikatorach, w social mediach, zarówno przebywający w Iranie, jak i przebywający w Izraelu.
Ponadto szef polskiego resortu obrony poinformował, że Polska jest w gotowości i może wkrótce dojść do wysłania na miejsce polskich samolotów i ewakuowania obywateli naszego kraju z zagrożonego regionu.
My zawsze gotowi jesteśmy w bieżącym kontakcie z, pomiędzy M S Z-em, M O N-em, M S W I A, oczywiście Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, służby przekazują wszystkie informacje. No to jest atak bezprecedensowy, cztery fale ataków powietrznych Izraela na Iran, ośrodki nuklearne, dzielnice, w których mieszkali czy naukowcy, czy ważni dowódcy, więc teraz pełna aktywność i, i gotowość do podjęcia wszelkich działań, szczególnie w trosce z naszej perspektywy o to, o co pan redaktor pyta, o obywateli Rzeczpospolitej, o naszych żołnierzy, a w kwestii globalnej o no, rozwój tej sytuacji, tak jak ważne będzie tutaj działanie Stanów Zjednoczonych, które już wydały pewne komunikaty o niebraniu udziału w tym, w tej operacji ze strony Izraela.
Więcej informacji o Polakach w miejscu ataków przekazała wiceminister spraw zagranicznych, która podczas briefingu prasowego wezwała obie strony do deeskalacji konfliktu.
Chcielibyśmy wszystkich Państwa uspokoić. Jesteśmy w bieżącym kontakcie z obiema naszymi placówkami, czyli z Tel Awiwem i z Teheranem. Żaden z polskich obywateli nie doznał w tej chwili żadnego uszczerbku. Monitorujemy sytuację na miejscu. Mamy zweryfikowane liczby co do obywateli polskich, którzy przebywają w obu krajach. To nie są duże grupy osób, więc staramy się być z nimi w bieżącym kontakcie. W tej fazie przede wszystkim monitorujemy rozwój sytuacji, wzywamy obie strony do deeskalacji napięcia. Podkreślamy, że ten niesprowokowany atak Izraela na Iran Potencjalnie może przynieść groźne reperkusje dla regionu. Z polskiego punktu widzenia dialog jest zawsze lepszy niż wykorzystywanie siły. Namawiamy do tego, żeby skorzystać z instrumentów prawa międzynarodowego, w tym włączyć Radę Bezpieczeństwa, tak żeby zdeeskalować sytuację w regionie Bliskiego Wschodu.
Taka ewakuacja, o której mówiliśmy przed chwilą, może być konieczna ze względu na rażące niebezpieczeństwo eskalacji konfliktu między Izraelem a Iranem, gdyż sam premier Benjamin Netanjahu podczas konferencji poinformował, że jego kraj być może będzie musiał przygotować się na dłuższą wojnę.
That's why I'm once again asking you to strictly follow the guidelines from the Home Front Command.
Dlatego po raz kolejny proszę o ścisłe przestrzeganie wytycznych dowództwa frontu wewnętrznego.
It's very possible that you will need to stay in protected spaces for an extended period of time, much longer than you've been used to until now.
Bardzo możliwe, że będziecie musieli pozostać w schronach przez dłuższy czas, znacznie dłuższy niż do tej pory.
Please make sure to stock up, as I'm sure you're already doing.
Upewnijcie się, że macie zapasy. Jestem pewien, że już to robicie.
Supplies, food, clothing, and more.
Zapasy, żywność, odzież i nie tylko.
But above all, stock up on patience, on faith in the justice of our cause, and on confidence in our victory.
Ale przede wszystkim zaopatrzcie się w cierpliwość, w wiarę w sprawiedliwość naszej sprawy i wiarę w nasze zwycięstwo.
There's a reason we named this operation Rising Lion.
Nie bez powodu nazwaliśmy tę operację Wschodzący Lew.
People that rises up as a lioness, and as a lion lifts himself up.
Ludzie, którzy powstają jak lwica i jak lew, podnoszą się.
We are going to achieve many great accomplishments, thanks to you and thanks to our heroic soldiers.
Osiągniemy wiele wspaniałych osiągnięć. Dzięki Wam i dzięki naszym bohaterskim żołnierzom. Dosłownie o wojnie mówił też szef M S Z Iranu, który w liście do O N Z określił atak Izraela jako wypowiedzenie wojny i wezwał Radę Bezpieczeństwa do natychmiastowego zajęcia się tą sprawą. Kłopoty wywołane atakiem na Iran ma też prezydent Andrzej Duda, który miał problemy z powrotem do Polski z uwagi na zawirowania w przestrzeni powietrznej. Z uwagi na sytuację międzynarodową na Bliskim Wschodzie lot powrotny prezydenta R P Andrzeja Dudy z wizyty oficjalnej w Singapurze został opóźniony ze względu na konieczność zmiany trasy, poinformowała kancelaria prezydenta. Ponadto były dowódca jednostki Wojsk Specjalnych Grom, generał Roman Polko w rozmowie z Wprost stwierdził, że sytuacja ta może mieć fatalny wpływ również na Polskę. Po ataku Izraela na Iran na świecie robi się coraz bardziej niestabilnie. Ma to wpływ także na wojnę na Ukrainie i Polskę. Gdy usłyszałem o nocnym ataku na Iran, pomyślałem o jednym, że Polska ma wciąż problem, czy strącać rosyjskie rakiety, które błądzą nad naszym krajem i lecą na terytorium Ukrainy. Popatrzmy, co się dzieje na Bliskim Wschodzie. Irańskie rakiety nawet nie zdążą dolecieć do Izraela, bo są strącane po drodze przez Irak czy Jordanię. Izrael dostaje wsparcie, na jakie Ukraina nie może liczyć, zaznaczył generał. Co więcej, Iran ostrzegł także Donald Trump, który napisał o drugiej szansie dla Iranu. Dwa miesiące temu dałem Iranowi sześćdziesiąt dni na zawarcie porozumienia. Powinni byli to zrobić. Dzisiaj mija sześćdziesiąty pierwszy dzień. Powiedziałem im, co mają zrobić, ale nie byli w stanie tego osiągnąć. Teraz mają być może drugą szansę, napisał Trump na swojej platformie Truth Social. Trump rozczarowany jest jednak nie tylko Iranem, ale także Rosją oraz Ukrainą, co potwierdził podczas ostatniego spotkania z mediami, wyrażając swoją frustrację brakiem pokoju na Ukrainie.
Jak blisko jest pan wycofania się z konfliktu między Ukrainą a Rosją? Widzimy bardzo złą eskalację. Czy zostawi pan to w rękach Europejczyków? Jestem bardzo blisko tej sytuacji. Jestem bardzo rozczarowany Rosją, ale jestem też rozczarowany Ukrainą, ponieważ uważam, że było dojść do porozumienia. Tracimy pięć sześć tysięcy ludzi tygodniowo. Głównie żołnierze, ale także ludzi mieszkających w miastach, ponieważ znowu trafiają ich pociski. Jakbyś chciał mieszkać w budynku i myślisz, że pocisk ma duże szanse trafić w twój budynek wieczorem, to straszne. To musi być straszne tak żyć. Ale osiągniemy pokój. Jestem rozczarowany, że tak się nie stało do tej pory. Dalej Trump mówił też, co usłyszał od Putina podczas ostatniej rozmowy z nim, wskazując na fakt, że rosyjski przywódca jest zdziwiony, dlaczego ludzie nie darzą jego kraju zbyt dużą sympatią.
Macron, who's a good man, I said, what are you doing?
Macron to dobry człowiek. Zapytałem, co ty robisz?
He goes, uh, we're celebrating World War Two, our victory.
A on na to, świętujemy drugą wojnę światową, nasze zwycięstwo.
I said, your victory?
Powiedziałem, wasze zwycięstwo?
Your victory? Tell me about that.
Opowiedz mi o tym.
And then I called somebody else, and I happened to speak to President Putin at the time.
A potem zadzwoniłem do kogoś innego i tak się złożyło, że rozmawiałem wtedy z prezydentem Putinem.
Now, in all fairness to him, he lost fifty-one million people, and he did fight.
Trzeba było oddać sprawiedliwość. Stracił pięćdziesiąt jeden milionów ludzi i walczył. Rosja walczyła.
Russia fought. Sort of interesting, isn't it?
To ciekawe, prawda?
He fought with us in World War Two, and everybody hates him.
Walczył z nami w drugiej wojnie światowej i wszyscy go nienawidzą. A Niemcy i Japonia mają się dobrze.
And Germany and Japan are doing fine. You know, someday somebody will explain that, but I like Germany and Japan too.
Pewnego dnia ktoś to wyjaśni. Ale lubię Niemcy i Japonię.
But Putin is a little confused by that, you know.
Putin jest tym trochę zdezorientowany.
He said, we lost fifty-one million people and we were your ally.
Powiedział, straciliśmy tyle milionów ludzi i byliśmy waszym sojusznikiem. A teraz wszyscy nienawidzą Rosji, ale kochają Niemcy i Japonię.
And now everybody hates Russia, and they love Germany and Japan. I said, let's explain that sometime, okay?
Powiedziałem, wyjaśnijmy to kiedyś, dobrze?
But it's a, it's a, it's a strange world.
To dziwny świat.
But I, I will say this.
Ale powiem tak, słuchaj, chcę, żeby odeszli, mówiąc, jak wspaniały jest nasz kraj i jak wspaniałe jest nasze wojsko.
Look, I want them to go away saying how great our country is and how great our military is.
Wykonałem te wszystkie telefony i z jakiegoś powodu rozmawiałem z czterema różnymi miejscami.
And I was making all these calls for some reason. I spoke to like four different places. Sir, are you celebrating? And I said, you know, we won World War Two and World War One, right?
Powiedziałem, że wygraliśmy drugą i pierwszą wojnę światową. Prawda?
We won.
Wygraliśmy je, a teraz jesteśmy jedynym krajem, który nie świętuje.
And yet we're the only country that doesn't celebrate. Everybody celebrates except us.
Wszyscy świętują oprócz nas i powiedziałem, że my też powinniśmy.
And I said, we should celebrate too.
A o pokój na Ukrainie w najbliższym czasie może być ciężko, ponieważ wydaje się, że Kijów zerwał negocjacje z Rosją, gdyż jak wynika ze słów szefa M S Z Ukrainy Andrija Sybihy, dalsza mediacja po prostu nie ma sensu.
Ми потребуємо таких перемовин, перемовин, де приймаються рішення, де вирішуються питання.
Potrzebujemy negocjacji, podczas których podejmowane są decyzje, gdzie kwestie są rozwiązywane.
Зараз ми бачимо, що останній, останній раунд зустрічі, який був у Стамбулі, він звівся фактично до обговорення обміну.
Teraz widzimy, że ostatnia runda spotkań, która odbyła się w Stambule, dotyczyła dyskusji na temat wymiany.
Тому ми зацікавлені в зустрічі на рівні президентів.
Dlatego jesteśmy zainteresowani spotkaniem na szczeblu prezydentów i jesteśmy gotowi na takie spotkanie.
І ми готові до такої зустрічі. І далі ми будемо дивитися.
Zobaczymy, co będzie dalej.
Нам найголовніше, щоб ми наближали мир.
Najważniejsze dla nas jest utrzymanie pokoju.
Для нас зараз ключовим є досягнення перемир'я, зупинення, зупинення.
Kluczem dla nas jest teraz osiągnięcie zawieszenia broni.
Ukraina pokazała, że nigdy nie była, nie jest i nie będzie przeszkodą dla pokoju. Jesteśmy zaangażowani w wysiłki na rzecz pokoju. Z zadowoleniem przyjmujemy wysiłki Stanów Zjednoczonych, osobiście prezydenta Trumpa, aby osiągnąć sprawiedliwy pokój i zakończyć tę wojnę w tym roku, ponieważ wojna toczy się na naszym terytorium, nasi ludzie cierpią.
Щодо досягнення справедливого миру і закінчення цієї війни цього року, тому що війна на нашій території, наші люди страждають. Україна продемонструвала свій конструктивізм, взявши чи провевши зустрічі в Стамбулі на відповідному рівні.
Ukraina zademonstrowała swój konstruktywizm, organizując spotkania w Stambule. Na odpowiednim szczeblu byliśmy gotowi omówić kwestie merytoryczne, aby przybliżyć pokój dla Ukrainy.
Ми були готові обговорювати субстантивну тематику з метою наближення досягнення миру для України. Це був наш сигнал.
To był nasz sygnał.
На жаль, ми побачили повну неадекватність російської сторони, що проявилося в тому документі, який вони передали.
Niestety widzieliśmy całkowitą nieadekwatność strony rosyjskiej, która przejawiła się w przekazanym dokumencie. Jest to kompletnie nieadekwatne.
Це повна неадекватність.
Mimo impasu w negocjacjach, europejscy przywódcy stale wzywają do nakładania jak największej presji na Rosję, co też zrobił szef polskiej dyplomacji podczas spotkania Weimar Plus w Rzymie.
Any and all forms of pressure on Russia must be used, including by tightening the sanctions regime and developing our military capabilities.
Należy zastosować wszelkie formuły nacisku na Rosję, w tym poprzez zaostrzenie reżimu sankcji i rozwój naszych zdolności wojskowych.
Our unity and determination are instrumental in forcing Russia to end this horrible war.
Nasza jedność i determinacja odegrają kluczową rolę w zmuszeniu Rosji do zakończenia tej strasznej wojny. Dalej Sikorski wezwał do nałożenia sankcji bezpośrednio na rosyjską flotę cieni, obrazując, jakie zagrożenie niosą ze sobą rosyjskie statki.
We have uh, a Russian fleet that are old, that carry huge amounts of oil, that are under exotic flags of convenience, or no flag at all, who pose a material danger to a shallow, closed sea like the Baltic.
Mamy rosyjskie okręty floty cienia, które są stare, przewożą ogromne ilości ropy, pływają pod egzotycznymi banderami lub w ogóle nie pływają pod żadną banderą, stanowiąc materialne zagrożenie dla płytkiego, zamkniętego morza, jakim jest Bałtyk.
We've had uh, some tankers uh, that ply this trade already get damaged uh, in the Azov Sea.
Na Morzu Azowskim uszkodzonych zostało już kilka tankowców, więc nie jest to tylko teoretyczna obawa.
So this is not a theoretical concern. And we know how expensive it was to clean up the uh, oil spills after the Horizon uh, disaster in the Gulf of America, previously known as uh, Gulf of Mexico.
Wiem też, jak kosztowne było usuwanie wycieków ropy po katastrofie na platformie Horizon w Zatoce Amerykańskiej, wcześniej znana jako Zatoka Meksykańska. Z niecierpliwością czekam na merytoryczną i ważną dyskusję.
I'm looking forward to a, a, a substantive and important discussion.
Presję zapowiedziała również obecna na szczycie przewodnicząca europejskiej dyplomacji Kaja Kallas, która mówiła o sankcjach na rosyjski sektor naftowy. Rosja straciła miliardy euro przychodów z ropy naftowej. Tylko w zeszłym miesiącu jej państwowy fundusz majątkowy zmniejszył się o sześć miliardów euro. Rosja traci więc gotówkę, ale musimy jeszcze bardziej ograniczyć przepływ gotówki do moskiewskiej armii, ponieważ chcemy, aby ta wojna się skończyła. A ta wojna zakończy się tylko wtedy, gdy będzie wywierana presja. Równolegle wspieramy oczywiście Ukrainę. W tym roku Unia Europejska zapewniła największe wsparcie wojskowe od początku wojny.
Ale naszą ambicją powinno być zrobienie jeszcze więcej, ponieważ Ukraina broni się sama, a Rosja nie. Rosja nie wykazuje żadnych oznak zatrzymania. Im silniejsza jest dziś Ukraina na polu bitwy, tym silniejsza będzie przy stole negocjacyjnym, gdy dojdzie do momentu, w którym Rosja będzie gotowa do rozmów.
Actually ready to talk. Thank you.
Wracając do Stanów Zjednoczonych, to na amerykańskiej scenie politycznej doszło do starcia między politykami, a tematem były sankcje nałożone przez U S A na Rosję, gdyż sekretarzowi skarbu zarzuca się brak działania w tej sprawie.
Treasury and
Departament Skarbu i Państwo wprowadzały nowe sankcje co kilka tygodni przez większą część ubiegłego roku.
how many
Ile nowych rosyjskich podmiotów zostało objętych sankcjami od stycznia?
your sanctions imposed?
Wrócę do Ciebie z tą liczbą.
The answer is zero.
Odpowiedź brzmi zero.
Entities worldwide.
Ile podmiotów na całym świecie zostało objętych sankcjami za prowadzenie interesów z rosyjskimi firmami w sposób, który podważa nasze sankcje i kontrolę eksportu?
I believe the answer is zero.
Wrócę do Ciebie.
I hope I'm wrong.
Odpowiedź brzmi zero.
I'd love it if you
Mam nadzieję, że się mylę. Będzie mi miło, jeśli odezwiesz się do mnie i powiesz, że się mylę.
Russia's
Ale Chinom pomaga rosyjska przemysł obronny, komponenty podwójnego zastosowania i zaawansowane technologie.
components,
W zeszłym tygodniu kanclerz Merz poinformował dwupartyjną grupę o niepokojącym procesie zbrojenia Rosji z pomocą Chin, Iranu i Korei Północnej.
how many Chinese
Ile chińskich firm zostało wyznaczonych do bezpośredniej współpracy z rosyjskim przemysłem obronnym?
I, I will get back to that.
Odpowiem na to pytanie.
I will tell you that the
Powiem Ci, że nałożyliśmy sankcje na wiele chińskich firm za otrzymywanie irańskiej ropy i pracowaliśmy nad tym, aby floty cieni nie były niezależne.
Iranian we have been fleets are not independent.
Co więcej, amerykański sekretarz obrony w zasadzie potwierdził to, co wcześniej mówił Wołodymyr Zełenski, czyli przeniesienie kluczowej technologii antydronowej z Ukrainy do amerykańskich sił na Bliskim Wschodzie.
Was reported that the Pentagon did
Doniesiono, że Pentagon przekierował technologię antydronową przeznaczoną dla Ukrainy do sił powietrznych U S A na Bliskim Wschodzie.
uh, to the U S Air Force in the Middle East and the explanation safety and security.
Wyjaśnieniem tego, co było, to, że bezpieczeństwo naszych żołnierzy i kobiet na Bliskim Wschodzie zależy od tej technologii.
I, uh, and I assume no one,
Zakładam, że nikt nie może dyskutować ze znaczeniem ochrony naszego wojska.
was there a precipitating factor
Czy istniał inny czynnik, który spowodował, że ta okoliczność była, że ten ruch był konieczny?
circumstance to be that, that move was necessary? And is there any plan
I czy jest jakiś plan dostarczenia Ukrainie technologii niezbędnej do zastąpienia tej obrony przeciw dronom?
to replace those, those anti-drone defenses? Senator, as you know, the Middle East remains dynamic theater.
Jak pan wie, Bliski Wschód jest i pozostaje bardzo dynamicznym terenem. W interesie stawiania Ameryki i Amerykanów na pierwszym miejscu będziemy najpierw dostarczać systemy przeciwdziałania U S A naszym żołnierzom, naszym bazom i naszym miejscom, jeśli uważamy, że istnieje potencjalne zagrożenie.
Uh, in the interest of putting America and Americans first, we will serve counter U A S systems to our troops, our bases, our places Considering the environment there right now, that has been for us.
Biorąc pod uwagę obecne środowisko, to był i nadal będzie dla nas priorytet.
What about uh,
A co z możliwością uzupełnienia lub ponownego wprowadzenia tej technologii do innych miejsc, w tym na Ukrainę?
that technology other places, including Ukraine?
Czy nasze możliwości są po prostu niewystarczające?
We would have to review the capacity.
Musielibyśmy dokonać przeglądu zdolności, ale jest to jedno z wyzwań związanych z całą amunicją, którą przekazaliśmy Ukrainie w ciągu ostatnich trzech lat, co stworzyło pewne wyzwania w innych miejscach.
One of the challenges of all the uh, last three years created some.
Ostro w stronę Putina zwrócił się jednak szef NATO Mark Rutte, który wprost wezwał rosyjskiego przywódcę do osobistego uczestnictwa w negocjacjach z Ukrainą, czym mocno zadrwił z obecnego przewodniczącego rosyjską delegacją.
And, and whether you agree
Czy zgadza się pan z Kijowem, że zakończenie tej wojny będzie wymagało dodatkowych uderzeń dalekiego zasięgu w Rosję w celu wyeliminowania jej potencjału przemysłowego?
into Russia to take out its industrial capacity.
Aby zakończyć tę wojnę, potrzebujemy Putina, który podejdzie do stołu negocjacyjnego, a nie ten historyk, który teraz pojawia się w Stambule dwa razy i znowu opowiada nam o historii Rosji i Ukrainy od dwunastego wieku. Nie wiem, co to było, nie mam pojęcia i nieustannie powtarzając to, co powiedzieli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Potrzebujecie Rosji, która jest poważna, chce negocjować i zakończyć wojnę. Aby to osiągnąć, wszystko zaczyna się oczywiście od utrzymania silnej Ukrainy w walce. Ostro w stronę Rosji zwrócił się także kanclerz Niemiec Friedrich Merz, który kolejny już raz wezwał do presji na Moskwę.
Sie erinnern sich, vor fünf Wochen zusammen mit europäischen Staats- und Regierungschefs in Kiew Initiative ergriffen, um diplomatischen Erfolg zu kommen, um Verhandlungen mit Russland einzutreten.
Pamiętają Państwo, że pięć tygodni temu razem z europejskimi szefami państw i rządów podjęliśmy inicjatywę w Kijowie, aby osiągnąć dyplomatyczny sukces, aby rozpocząć negocjacje z Rosją. Nie udało się.
Es ist nicht gelungen.
Rosja nie jest przygotowana, aby negocjować zakończenie wojny na Ukrainie.
Russland ist nicht bereit, über das Ende des Krieges in der Ukraine zu verhandeln. Also machen wir jetzt das, was wir angekündigt haben.
Dlatego teraz robimy dokładnie to, co zapowiedzieliśmy.
Es wird weitere Sanktionen geben.
Będą dalsze sankcje. Komisja przedstawiła wczoraj propozycje.
Die Kommission hat gestern Vorschläge gemacht.
Mogą one zostać przyjęte w Brukseli już w przyszłym tygodniu.
Nächste Woche können diese Vorschläge beschlossen werden gegen die aus Russland, gegen die Energieversorgung aus Russland.
Przeciwko bankom z Rosji, przeciwko dostawcom energii z Rosji. Teraz będzie bardzo jasna i wyraźna odpowiedź.
Mal sehr klarer und sehr deutlicher unterstützen die Ukraine militärisch, aber wir werden auch gegen Russland weitere Maßnahmen ergreifen.
Wspieramy Ukrainę militarnie, ale podejmiemy również dalsze środki przeciwko Rosji. Słowa o presji to jedno, natomiast niemiecki minister obrony Boris Pistorius podczas ostatniej wizyty na Ukrainie przekazał na konferencji prasowej w obecności prezydenta Zełenskiego, że Berlin nie przekaże Kijowowi rakiet Taurus. W odpowiedzi na pytanie, czy rozważamy taką możliwość, moja odpowiedź brzmi nie.
Da Sie mir eine Frage gestellt haben, ob wir das in Erwägung ziehen, lautet meine Antwort nein.
Z kolei prezydent Ukrainy podczas tej samej konferencji przekazał, że Kijów dostanie od Niemiec kolejne systemy obrony powietrznej.
Ми також вдячні за постачання систем П П О «Айріс».
Jesteśmy również wdzięczni za dostawy systemów obrony powietrznej I R I S T.
Ми розуміємо зараз план постачання.
Teraz mamy cały plan dostaw.
Я не буду говорити про всі деталі, але план на найближчі три роки.
Nie będę mówił o wszystkich szczegółach, ale plan jest na najbliższe trzy lata.
І це для нас у будь-якому випадку дуже важлива допомога.
W każdym razie jest to dla nas bardzo ważna pomoc.
Це не значить, що стільки років буде війна.
Nie oznacza to, że wojna będzie trwała przez tyle lat.
Ми хочемо, щоб війна закінчилась, але все одно Україну, нашу землю, спокій наших людей треба захищати якісними системами П П О.
Chcemy, żeby wojna się skończyła, ale Ukraina, nasza ziemia, związki naszych ludzi muszą być chronione przez wysokiej jakości systemy obrony powietrznej i jestem wdzięczny, że mamy zrozumienie realizacji tego projektu przez następne trzy lata.
Я вдячний, що в нас є розуміння реалізації цього проекту на найближчі три роки.
A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.